Wszystkie chwile te, które są na niebo, chcę, bo chcę, nie myśleć o tym już, to wszystkie.
Byłem geniuszem z matematyki. Bardzo fajnie. Lubiłem uczęszczać na te lekcje. A tak serio? Chciałbym, żeby kiedyś moja pani od matmy wpadła na stream i mnie przeprosiła. Za to, żeby mówiła, że będę dupy bezdomnym wylizywać na dworcu. Ej, jak ja w ogóle mnie w ogóle wczoraj pojebało.
Ja bym drobny, to bym nic nie powiedział.
Ja, wypij złota baobu.
Jestem o 5 rano na spacerze z psem i tak sobie myślę, ej dobra, może napiszę do Gabena, żeby dał mi jedną skrzynkę, w której jest na pewno Dragon Lore.
Mega pojebana akcja.
I tak sobie wymyślam, jakbym się już cieszył, nie? Jakby faktycznie to się zdarzyło. I tak idę z tym psem o 5 rano i mówię, jo pierdolę, jo pierdolę, nie?
Jest fioletowa ta...
Mida.
Ej!
Co wy...
O co chodzi?
Ej, co? Bo
O co chodzi?
Co ty zrobiłeś, kurwa?
Ty, opętało cię.
ej, raz nacisnąłem i mnie wyjebało, kurwa!
Jaki ty, kurwa, jesteś głupi, ja
Ja usłyszałem dwa strzały.
Ej!
pierdolę, jaki ty, kurwa, jesteś głupi, Zoniuk!
A co ty zrobiłeś w ogóle?
No raz strzeliłem w głowę, ale nie...
No ale po co mi strzelasz?
Bo nie wiedziałem, że runda się zaczyna, bo nie słyszałem odliczania. Ja pierdolę, ale gówno.
No to teraz słuchaj odliczania do końca twojego bana, ty kurwo!
Dobra, to sobie otwieram sobie pojemniki z naklejkami.
Jaką kurwą trzeba być?
Przypadkowo, kurwa, przysięgam ci, że nie słyszałem czasu.
Chłopie, nie odzywam się do ciebie.
No, ale dobra.
Nie jesteś już przyjaciel, nie, nie jesteś już przyjaciel.
Dobra, weź się pierdol. Ale w ogóle jeden kill i kurwa mnie skasowało, nie? Żałosne.
Bo na respie.
Nie jesteś już przyjaciel.
Wy wychyliliście się i nie widzieliście go?
Leży!
Górę, góra chyba z nami.
Plantuj, plantuj! Dół, dół, dół. Ja pierdolę.
Dobra, jest 15-15.
Nie no.
Chociaż remis, kurwa!
Zasłużony remis.
Nice, nice chłopaki.
Kurwa!
Jest, awans do Suprema w końcu.
Zaraz.
Jako pato coach gratuluję wam.
No kurwa, trzy waliowane przeleciały!
Kurwa, ale my to powinniśmy wygrać, a nie?
Co za chujnia i kapelusz mi
Ty, on w każdej rundzie już by był remis.
No. Kurwa, no to dobrze, chociaż wygraliśmy.
O kurwa, ale mokry bąk.
Prawa, ale wiadomo, to jest
Za 4 lata będziesz o rodzinie myślał, a nie o naklejkach. <laughs> Ja pierdolę. Nie będę miał dziecka przed 30, to na pewno nie będę mieć. Także chłopczyku, naklejki są tylko w mojej głowie.
A jak będziesz miał 40, to będziesz mieć?
Co?
A jak będziesz miał 40?
Nie będę mieć nigdy tyle lat. Powiedzieli, w Polsce nawet jak ci zajebią samochód, który kurwa nie jest wart więcej niż 50 tysięcy, to powiedzą tak, tak, cały czas szukamy, proszę pana, cały czas szukamy, śledztwa są w toku, ale ciężko, ciężko.
u nich prawo jest wyjątkowo surowe.
Polska policja nic nie robi, tylko idzie, daje blokady i idzie na protesty, kurwa, laski napierdalać, nie? <laughs> To jest ich, kurwa, zajęcie. Pasożyty pierdolone.
Jak chodzi o jakiekolwiek kradzieże.
I jeszcze mi do chaty przychodzą, kurwa.
A dobrym
Jeszcze mi do chaty przychodzą, bo jakiś cel z góry dzwoni.
Wszystkie chwile te, które są na niebo, chcę, bo chcę. Nie myśleć o tym już, zdmuchnąć wszystkie wspomnienia niczym zaległy kurz. Tak już, tak już, po prostu nie pamiętać sytuacji, w których serce klęka, wiem. Nie wyrwę się, chociaż bardzo chcę. Mam nadzieję, że to wiesz i ty.
Przed swoimi oczami znowu zasnąć nie mogę, owładnięty marzeniami.
No już mam, cicho.
Nie, bo
Zapraszam za 4 lata na streama, jak będę sprzedawał naklejki i zamawiał willę, kurwa, na tym samym streamie. Ja pierdolę.
Na mida dojedziemy kible.
Mini Mike kiedyś dojeżdżał kible.
Dawaj.
Nie wiem, czy widzieliście.
Co, Mini Mike?
Mini Mike kiedyś dojeżdżał kible.
Pchamy, pchamy, pchamy.
I go pchali, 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 pchali.
O nie!
Dawaj, longa,
Kurwa, paka w piździe.
Ty kurwo zapszlona. 30 HP. Nie podnoś tego, to ma low HP. Super, 30, 30.
O, ale Ginoldowi S wykurwiło.
No.
Essa!
I nie miała chyba jakby swoich naklejek majorowych.
Kurwa,
Przepraszam cię, przelos, dobra, no nie wiem, Zamknij ryj.
kurwa! Możesz skoczyć tam po prostu,
Wiem, że mogę skoczyć, to nie wiem, czemu mi się tak zrobiło, no.
O kurwa.
Nie, drugi raz z rzędu skoczył.
Nie, to był śledź!
Nice, dzięki, bo...
Ja pierdolę! Pierdolicie i nic nie rozumiem!
Co nie rozumiesz, a co? Mid. Mid, brójcie, brójcie, brójcie. Kurwa, zaraz to zajebie, na zero. Nie, ja nie wiem, te uspy są rozjebane. Ten...
Aha. O co się stało, ale flik, kurwa.
Chyba warto skoczył.
Warni skoczył.
Kurwa, ile ty masz wara, że takie
Ja nie wiem, jak ja śpię mniej niż 6 godzin, to nie mogę, nic nie mogę robić rano.
Ale to gówniany team jest, to chuja warte.
To dasz mi tą naklejkę?
No, już ci wysyłam trajdzika.
Dzięki.
Co? 2000 zł. Dobra, wystawiamy, wystawiamy.
Ej, no co?
Gdzie teraz jesteście, hejterzy? Gdzie teraz jesteście?
Ej, miałeś wysłać mi, a nie wystawiać ten.
We Wrocławiu w burgerowni Szamani jest burger o nazwie Gruby Maciek. <laughs> Nie, to nie jest mój nowy sponsor. A jak robi pies?
No i dzięki, mam na binda.
Gromadzi się w naszych jelitach, czyli przewodzie pokarmowym. Oznacza to, że jeśli nie zmieści się w jego dolnych fragmentach, to zacznie cofać się do górnych. W dużym skrócie, jeśli faktycznie bardzo długo nie skorzystamy z toalety, zawartość naszych jelit, jakkolwiek strawiona by nie była, będzie ewakuować się drugim wyjściem, czyli naszymi ustami.
Kloc ci ryjem wyjdzie. Co kurwa?
Całe nasze wnętrzności będą jednak opuchnięte i mogą
Możesz tak długo nie robić kloca, że się zesrasz z ryjem?
zacząć uciskać na inne organy, powodując ich złe działanie, doprowadzając na przykład do zawału serca.
O chuj!
Weźcie pakę i cofnijcie pod B razem.
Kurwa, jak to jest? Jeszcze jeden. Nie,
Rampa, rampa.
Mam.
Kurwa! Ty, co jest kurwa? Aha. Jebać to! Kurwa! O co chodzi? Nie wiem, kurwa, oni są najlepsi!
No Cheaterzy, cheaterzy.
Masz rację, na pewno są odpaleni.
Ale ty...
Chłopca pytanie zadał, słuchajcie. Ej, kot Honi? To twój czy tej typiary, co cię oszukała?
Aha, dobra, to już mnie zabił.
Ja stałem do ściany. No,
No okej, no dobra.
Kurwa, no co?
Gdzie?
Co? No mów!
Melon!
Ja pierdolę!
Dwóch chyba.
Co chciałaś?
Nie, on kurwa nie powie nic, gruby kurwa. Pewnie kurwa lejsy wpierdala.
Prosimy nie wyzywać ze względu na posturę.
Ale on ma tak naturalnie.
To nie jest jego wina, że jest inny.
Właśnie to jest jego kurwa. Kiedyś był atletą.
Kiedyś o tyczce skakał.
A takie inne.
Na tyczce.
Gruby!
Co?
No. <laughs> Widzisz, on reaguje na to, inaczej by nie zareagował.
No nie było mnie kurwa przy kąpie! Rampa.
CT, CT i headshot.
Leży, Wenta, CT
A nie, no kurwa nie! Czemu nie face? Czemu nie face?
I za side'em.
Kurwa, 46 zł, przecież to jest nic!
Ale kurwa. Ej!
O!
Co?
Zony, czy ty jesteś on the fire?
Trzeci?
On the fire? Ta gra to jest ściera, to tylko Polacy w to grają, nie? Te lobby to są takie małe. Dajesz sobie opóźnienie stream snajperskie i kurwa każdy nikogo rozpierdalasz to jest Polak, albo kto cię rozpierdala to jest Polak. Serio, zróbcie coś z tą kurwa zjebaną grą i tyle. Kod Honi w sklepie. Jebać ten Fortnite. Zapluty kurwa. Ścierwo jebane.
Nie siedzę na Haiti, o, nie siedzę w London City, no bo COVID rozpierdolił świat. Siedzę w domu, gram w gry, robię streamy, piszę GG. Na Walkmanie znowu leci młody Genie, Young E.G.